Federacja Rosyjska została poddana najbardziej zakrojonemu na szeroką skalę atakowi ukraińskich dronów w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. To, o czym stale mówimy, w końcu się materializuje. Rosjanie będą otrzymywać bolesne odpowiedzi za swoje uderzenia w Ukrainę. Jeśli w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku bezkarnie ostrzeliwali Ukrainę dronami i rakietami, próbując pozbawić nas infrastruktury energetycznej, aby Ukraina pogrążyła się w ciemności i zmarzła, to teraz odpowiedź nadlatuje szybko i bardzo nieprzyjemnie. A co najważniejsze, celnie. Nie będę teraz powtarzał informacji o uderzeniach w rafinerię i problemach z paliwem, ale problem nabiera coraz poważniejszych rozmiarów. Tej nocy doszło do szeregu niezwykle nieprzyjemnych wydarzeń dla Rosjan. Po pierwsze, tej nocy Rosjanie poinformowali, że ponad dwieście pięćdziesiąt dronów leciało nad ich terytorium. Zadano uderzenia w okupowany Krym. Pod ostrzałem znalazły się bardzo interesujące obiekty. Po pierwsze, zaatakowano teodozijski terminal naftowy i bazę paliwową przy nim. Tam po trafieniu zapaliły się zbiorniki i rozpoczęła się prawdziwa akcja. Jeden po drugim zaczęły się rozszczelniać zbiorniki od temperatury. Łuna od pożaru była widoczna na dziesiątki kilometrów. Przypominam, że to największa baza paliwowa na Krymie. Może tam być przechowywanych do dwustu pięćdziesięciu tysięcy ton paliwa i zaopatruje zarówno flotę, jak i wojska lądowe. Oczywiście coś dostaje się też ludności cywilnej.
Ogólnie rzecz biorąc, ta baza paliwowa była już raz atakowana i wtedy wprowadzono nawet stan klęski żywiołowej o charakterze technicznym. W tym przypadku drony po prostu niszczyły zbiorniki jeden po drugim. Miejscowi zdrajcy nie wiedzą, jak to komentować. Do tej pory nie ma komentarzy od miejscowych władz. Autostrady zablokowane, nie ma benzyny, ale trzymajcie się. Tam już spalili na tej bazie paliwowej około dziesięciu zbiorników w poprzednim ataku. Teraz zostanie ich jeszcze mniej. Ten terminał służy również do przelewania z cystron do pojemników, potem rozważonych transportem po Krymie. Jak rozumiecie, teraz spalili jeszcze połowę zbiorników. Rafinerie w okolicy pracują z przerwami. W regionie poważny deficyt paliwa. Oprócz tego terminal naftowy i baza paliwowa zostały trafione. Piszą mi subskrybenci z Krymu, że sytuacja z paliwem jest rzeczywiście poważna i takiej jeszcze nie było. Poprzedni kryzys to były kwiaty. A przecież kryzys jest nie tylko na Krymie, ale w całej Rosji. Dzisiaj trafiło mi się wideo z Bijska. To kraj ałtajski, pięć tysięcy kilometrów od granicy z Ukrainą. Gigantyczne kolejki na stacjach benzynowych. Połowa stacji wkrótce nie będzie mogła wydawać paliwa, bo nie ma czego. Nie dowożą do nich. Albo teraz okupanci będą musieli używać mostu krymskiego do transportu. A co dowozić? Dzisiaj został zaatakowany jeszcze Tuapsiński N P Z. Skąd więc brać? Teraz paliwo będzie dostępne tylko na niektórych stacjach. Naturalnie deficyt to co? To czarny rynek. Teraz można tam kupić, ale znacznie drożej. Na talony dla swoich wypisać i tak dalej. Ceny na czarnym rynku wzrosną w szalony sposób.
Chciałbym powiedzieć zdrajcom i najeźdźcom, przypominam, że na Krym przybyło około ośmiuset tysięcy Rosjan po aneksji. Chcieli tam pożyć, więc otrzymujcie to, co zasłużyliście. Te złotozębe dapcie komunistki, które krzyczały Putin prezydentem pokoju, durne, które się cieszyły i paliły ukraińskie paszporty na Krymie, a potem nie wiedziały, jak je odzyskać, bo chcą przecież podróżować. Dokąd z tym papierkiem? Myślę, że nawet najbardziej zatwardziali zauważyli teraz, że problemy dla okupowanego Krymu stają się coraz poważniejsze. Nie przypadkiem flota czarnomorska, jedna z pierwszych, a dokładnie to, co z niej zostało, uciekła. Sam z Krymu bacznie śledzę sytuację, ale gdy niektórzy piszą nam w komentarzach pożyjemy bez benzyny, wszystko dla zwycięstwa, nie pożyjecie. Gdy nie będzie nie tylko benzyny, ale światła jak w Biełgorodzie, wody jak w Doniecku, a pieniądze zostaną tylko na wojnę, będzie już za późno. I teraz jeszcze jedna fraza, którą wielu z was już polubi, ale to jeszcze nie wszystko. Trafienie było jeszcze w jednostkę wojskową między Jewpatorią a wsią Pryjutne. Przytulna wieś stała się niezbyt przytulna dla Rosjan, którzy tam zburzyli radar. Wcześniej, przypominam, niszczono przybrzeżne R L S. Ogólnie tam histeria w lokalnych grupach, że skoro wybijane są te R L S, wybijane radary, faktycznie to oczy systemu obrony przeciwlotniczej Krymu, piszą, że Ukraina tworzy jakieś okna dla kolejnych uderzeń. Widzicie, już zaatakowali, spokojnie dolecieli do teodozyjskiego terminala, szybko przenieść na zachodnie wybrzeże Krymu systemy R L S, radary i systemy obrony przeciwlotniczej nie da się znikąd. Teraz trzeba chronić znacznie więcej obiektów, a nasze ukraińskie środki rażenia latają znacznie dalej. Więc skąd wziąć obronę przeciwlotniczą?
I to jeszcze nie wszystko. Dzisiaj drony odwiedziły strategiczną fabrykę w Dzierżyńsku. Tam pożar w fabryce imienia Swierdłowa, która jest jednym z największych rosyjskich producentów przemysłowych materiałów wybuchowych, detonatorów i tak dalej. Sprawdziłem na mapie, to osiemset kilometrów od granic. To już nie jest dystans dla ukraińskich dronów. Uderzenie w tę fabrykę jest niezwykle ważne, bo szkody w Swierdłowie i powiązanym z nim łańcuchu to uderzenie w produkcję amunicji, artylerii, bomb lotniczych, rakiet. Nawet krótkotrwałe zatrzymanie tempa tej fabryki ma po prostu nieproporcjonalny efekt na froncie. Ale to jeszcze nie wszystko. Po wybuchach wyłączył się prąd w południowej i centralnej części Biełgorodu i zaczęły się przerwy w dostawach wody. Również nagle zapaliła się podstacja Lucz. Miejscowy gubernator potwierdził uszkodzenia energetyki i wyznaczył pilne posiedzenie. Pilne. I to jeszcze nie wszystko. W Klincach, to obwód briański, pod atak rakietowy dostała się elektrownia cieplna. I to wszystko tylko za jedną noc, przypominam.
Tak, Rosja nadal zadaje uderzenia w Ukrainę, ale robiła to i wcześniej i właśnie o tym jedynym N P Z, gdy mówiłem, że można by było coś do Krymu przez most, ale Rosjanie boją się przez most krymski ciągnąć cystern z materiałami wybuchowymi, łatwozapalnymi, boją się, bo pamiętacie, gdy wybuchnął most krymski, jeden z wybuchów i tam taki piękny obraz, wspaniałe zdjęcie, gdy płoną między innymi cysterny na odgałęzieniu kolejowym i Rosjanie boją się powtórzenia tego scenariusza.
Więc skąd wozić, jeśli jeszcze jeden N P Z, jedyny na wybrzeżu Morza Czarnego, płonie? To Rosnieft ten Tuapsiński. Cóż powadzić, to ten, skąd teoretycznie można by było jeszcze ciągnąć, e, paliwo. Niektórzy jeszcze piszą, nie trzeba prowokować. Teraz Rosjanie jak nam odpowiedzą na nasze... Błagam was, gdy ani jeden dron nie leciał na terytorium Federacji Rosyjskiej, ani jedna rakieta, Rosjanie z zaciętością próbowali zniszczyć naszą energetykę. Przypomnijcie sobie tę historię. Nie potrzebują pretekstu, chcą nas zniszczyć i złamać. Oto przykład, jak dzisiaj odpowiedzieli Rosjanie. Uderzyli dronem w szpital położniczy w Sumach. Dzięki Bogu nikt nie ucierpiał, ludzie zeszli do schronu, ale celowo uderzył prosto w szpital położniczy. Jaki tam pretekst? Napadli na nas bez pretekstu, zacznijmy od tego. To znaczy, zacznijmy od tego, że napadli po prostu dlatego, że nie chcą, żeby Ukraina istniała. Po prostu wszystko. Nie, nie powinno być ani Ukrainy, ani Ukraińców. I to wszystko. Dzisiaj wychodzi wspaniały materiał w The Economist, że Ukraina znacznie wzmacnia uderzenia w infrastrukturę energetyczną Rosji i uderza w serce rosyjskiej gospodarki. E, ta kampania Deep Strike przechodzi w nową fazę. I tam ciekawa statystyka, że w ciągu dwóch miesięcy osiemdziesiąt pięć ważnych celów zostało trafionych, a potencjał rosyjskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego znacznie się zmniejszył. Uderzenia w N P Z i terminale od Czuwaszy do Baszkortostanu paraliżują rzeczywiście system paliwowy Federacji Rosyjskiej. W miesiąc trafiono szesnaście z trzydziestu ośmiu N P Z. Cyfra czterdzieści procent jest już wszystkim znana, to znaczy o czterdzieści procent spadły zdolności przerobowe rosyjskiego przemysłu naftowego.
Główna broń do uderzeń, jak podaje Economist, to drony o wartości około pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Wyobraźcie sobie, dron za pięćdziesiąt tysięcy dolarów, który leci na tysiąc kilometrów, niszczy gigantyczny N P Z wielkości miasta, gdzie pracują tysiące pracowników, gdzie przetwarza się miliony baryłek ropy, wyobraźcie sobie. Są jeszcze cięższe, poważniejsze. Plus uderzamy jeszcze w naftowe stacje pompowe. Ogólnie wszystko nieprzyjemne dla Putina. Tak, oni oczywiście też nas biją. Ostatnie ostrzały są tego świadectwem. Ale robiliby to i tak. I tak robią te ostrzały stale. Należy zauważyć, gdy rozmawiałem z jednym ekspertem, mówi, jeśli pięćdziesiąt procent plus zatrzymanie zdolności przerobowych ropy naftowej, to już ostry deficyt w ramach całego kraju.
I jeszcze problemy innego charakteru. Trzeba będzie wyrzucać na rynek więcej ropy surowej, której N P Z nie będą mogły przetworzyć. A rynek nie jest gumowy. Tam już jest zapotrzebowanie, rynek nasycony, więc co trzeba robić? Wyrzucać po śmieciowych cenach. Wybaczcie za tautologię. Za kilka dni takie kwestie się nie rozwiązuje. Wiele już jest zakontraktowane i tankowce trzeba szukać dla floty cieni. Ym, to cały łańcuch dużych problemów. Nie wiem, według klasyfikacji to już Gojdo czy Dziucha, jak u nich tam. Proponuję pracownikom nielicznych jeszcze działających stacji benzynowych chodzić w kokosznikach. Putin przecież powiedział, że tak można pokonać Zachód. A może... a może się uda? A może będą wam wozić benzynę? Ciekawie też, jak miejscowe władze objaśniają przyczyny, dlaczego do nich przyleciała ta paliwowa zadyma. Aksonow, kolaborant, na przykład powiedział, że nie ma benzyny, bo jej nie dowożą na stację. A inni kierownicy regionów, wiecie, do czego doszło? Już sami obwiniają własną ludność o to, że nalewają do kanistrów, robią sobie zapasy i dlatego wykupują wszystkie zapasy ze stacji. A dlaczego, ciekaw jestem, robią zapasy? Jak myślicie?
A teraz najważniejsza rada, która teraz stała się jeszcze bardziej aktualna. Już wkrótce paliwo w Rosji stanie się bardzo deficytowe. Można je będzie sprzedawać znacznie drożej niż teraz. Dlatego kierownicy rosyjskich baz paliwowych, zlewajcie paliwo ze zbiorników, a kradzież ukrywajcie pożarem. Palcie swoje bazy paliwowe, duże, małe, i zwalajcie wszystko na ukraińskie drony. Pieniążek w kieszce i gramota od S B U po wojnie. Teraz o dronach, które zalały Europę i latają nad obiektami wojskowymi, lotniskami i nie tylko nad wojskowymi. Pamiętacie, jak Rosja pierwsza rzuciła się tłumaczyć, że drony, które wleciały do Polski, to nie oni i nie ich sprawka? Ale przecież nikt przy zdrowych zmysłach nie ma ochoty się tłumaczyć za przestępstwo, którego nie popełnił. Nie wyszła przecież Litwa i nie powiedziała, prawda? A ci rzucili się tłumaczyć. I tu ocknęło się na złodzieju i czapka płonie, jak mówią. Ocknęło się starożytne zło w osobie Miedwiediewa i spaliło całą kontorę. Napisał post, że bali się i trzęśli. Trzęśli się, to u Miedwiediewa wątroba trzęsie się cały czas w poniedziałki i nie tylko. Miedwiediew nazwał cele nalotów dronów na Europę. Te nieznane drony, które mają naocznie zademonstrować miejscowej ludności ryzyko wojny z Rosją. Miedwiediew oświadczył następujące. Główne, żeby niedaleccy Europejczycy poczuli na własnej skórze, co to niebezpieczeństwo wojny, żeby bali się i trzęśli jak głupie zwierzęta w stadzie, które pędzi się na rzeź, żeby obsrali się ze strachu, przeczuwając swój bliski i męczący koniec. Napisał Miedwiediew w swoim kanale Telegram.
Gdy wyobrażam sobie, jak Miedwiediew z kaca, z jakąś fioletową twarzą, podlewając wszystko, rośliny więdną od tego odoru, jak smok po prostu. I krzyczy, że bali się i trzęśli. Bardzo straszno mi się robi. Taki złośliwy ćwierćlitrowy krasnoludek postanowił wszystkich przestraszyć. Doktor Zło z AliExpress.
Nawiasem mówiąc, przyjaciele, nie zapominajcie subskrybować tego kanału. Nie ma nastroju, nie ma zasobu. Subskrybuj spokojną analitykę. Będzie chociaż trochę wściekłego spokoju. Więc subskrybujcie. I jeszcze, przyjaciele, czasem zdarzają się takie miłe momenty. Za to, że regularnie pomagamy naszym wojownikom, zostałem ostatnio zaproszony i otrzymałem takie podziękowania. Ale to podziękowanie, nie wiem, pokażę, tak? To podziękowanie dla wszystkich nas. To podziękowanie wszystkim nam za to, że wnosimy swój wkład w obronę niepodległości i integralności terytorialnej Ukrainy i wzmacniamy zdolność obronną armii. I są tu takie słowa: w jedności kraju nasza siła. Zwyciężymy. Dlatego, przyjaciele, gratuluję wam przede wszystkim tego, że tak nas oceniają nasi wojownicy. To od osobnej brygady prezydenckiej. Szczerze mówiąc, było miło. Wracamy do tego ćwierćlitrowego krasnoludka. Czy ktoś ma jeszcze teraz po tych postach wątpliwości, czy ich to rąk dzieło? Już za późno na straszenie tymi dronami. Wypuścili bojowego Pekinesa, który coś tam zagdakał w stronę Europy. Za późno. Gdyby to się stało w pierwszych miesiącach po pełnoskalowej inwazji, to byłby efekt. Wyobraźcie sobie, Rosja wkracza na Ukrainę z różnych kierunków. Z Białorusi wchodzą, kto wie dokąd jeszcze z Białorusi pójdą. Polska jest blisko. Mogą z obwodu kaliningradzkiego skoczyć do Polski, krajów bałtyckich. Składają oświadczenie. Teraz, jeśli ktoś się ruszy, mamy już wojska stojące w obwodzie leningradzkim, na granicy krajów bałtyckich i tak dalej. I wtedy zaczynają latać drony nad Europą. Zgodzicie się, zupełnie inny byłby efekt. Pamiętam dobrze, że Ukrainie dawano dosłownie dwa tygodnie i wszystko. Teraz dwa tygodnie i padnie Ukraina. I wtedy poszliby dalej przez Naddniestrze, zajęliby Mołdawię, brali dalej jak pójdzie, będą się okopywać.
A teraz to bardziej jest odbierane jako akt rozpaczy, zgodzicie się? W próbie nacisku na Europę, gdy sam Putin nie rozumie, jak ma teraz, zachowując tę botoksową maskę, wyjść z tej wojny. Gospodarka coraz szybciej leci mu w stronę przepaści, już uderzenia ze strony Ukrainy stają się dość poważne i odczuwalne. Popatrzcie na front. Gdzie jest ta chwalona letnia, jesienna ofensywa Putina? Prosił Trumpa o pięćdziesiąt dni, które miały się skończyć gdzieś w okolicach ósmego dziewiątego września. Co zrobił do tego momentu, do tego terminu za pięćdziesiąt dni? Pokazał jakieś sukcesy w ofensywie? Nie.
W rezultacie wszystko, co pokazał ten papierowy szczur, tak go tu nazywamy, czytał wiersze Puszkina na forum i śnił o jakichś dawnych zwycięstwach pod Borodino i dziewczynkach w kokosznikach. Po tych lekcjach pozalekcyjnych jednoznacznie było widać, że jego zespół Kukułka już wyjechał na nieplanowane tournée. Było widać. To po prostu ktoś, kto stracił rozum, po prostu jakiś dziadek. Jeszcze jedna ważna wiadomość, która mogłaby przejść niezauważona, gdybym nie zajmował się tym problemem dość długo. Flotą cieni. Flotę cieni Putina przyłapano na zrzucaniu ropy do europejskich mórz. Tankowce floty cieni zrzucają ropę do wód europejskich pomimo sankcji i zakazów obsługi takich statków. Pisze o tym Politico. Grupa dziennikarska przeprowadziła śledztwo, że zarejestrowano kilka przypadków i mówią, że to rzeczywiście może prowadzić do ryzyka katastrofy ekologicznej na wielką skalę. Ten temat jest bardzo poważny. To jeszcze jeden kierunek szantażu, taki sam jak drony nad lotniskami, drony nad obiektami wojskowymi i nie tylko. Większość tankowców floty cieni Federacji Rosyjskiej to stare wraki, które często ignorują normy bezpieczeństwa i nie mają odpowiedniej obsługi technicznej. Jeśli wyciek techniczny z powodu starości i złej obsługi tych tankowców może powodować pęknięcia, korozję i tak dalej, przeciążenie, to jest jeszcze jeden moment. Może też być, gdy przerzucają z okrętu na okręt stojąc na morzu, wyciek ropy.
Ale jest jeszcze jeden najgorszy dla Europy wariant, kiedy takie wycieki mogą być. Mogą być umyślne i to taki szantaż ekologiczny, jest nawet taki termin. To znaczy zrzut niewielkiej ilości ropy w celu zastraszenia. Będziecie ruszać nasze tankowce floty cieni, jeden z nich gdzieś ulegnie katastrofie. Koniec z całym waszym Morzem Bałtyckim, Morzem Północnym, waszymi cieśninami, wszystkim koniec. To będzie katastrofa ekologiczna niespotykanych rozmiarów. Żebyście nie myśleli, że żartujemy, jak Rosjanie, to ich faszystowski G O P tak się zachowuje. Żebyście nie myśleli, że żartujemy, oto wam zrzucimy kilka razy mały dowód, że zamiar jest poważny. Wiecie, jak maniak w filmie, gdy straszy ofiarę, w takich szczególnie starych filmach akcji, nożyk tak podprowadza i robi takie nacięcie i pokazuje, że ma bardzo poważne zamiary. To dokładnie to samo. Zrzucimy trochę ropy, mamy poważne zamiary. We flocie cieni Rosji używane są zazwyczaj tankowce dwóch typów. Jeden ma typowy ładunek stu tysięcy ton, drugi zwykle ładowany w innej kategorii. Sesmax taka kategoria, tam sto pięćdziesiąt tysięcy, maksymalnie dwieście tysięcy ton e, ładunku. Wyobraźcie sobie, co będzie w płytkim Morzu Bałtyckim, półzamkniętym, gdzie jest ruch. Co będzie, jeśli sto tysięcy, a nie daj Boże dwieście tysięcy ton e, zniszczy się ten zardzewiały wrak z taką ilością ropy czy mazutu. Na przykład te dwa tankowce Wołganieft, które uległy katastrofie w Cieśninie Kerczeńskiej, miały razem dziewięć tysięcy ton mazutu. Nie sto tysięcy, nie dwieście, a dziewięć. I zniszczyły znaczną część aktorii Morza Czarnego. I u siebie, i w okupowanym Krymie jeszcze długo będą sprzątać ten mazut.
I trafia mi się, przyjaciele, dzisiaj wiadomość. Najpierw myślałem, że to jakiś portal, wiecie, są takie portale, gdzie wiadomości takie żartobliwe, jakby prawdziwe, ale żartobliwe. Trafia mi się wiadomość o tym, że Kadyrow odwiedził w Czeczenii pierwszy festiwal stand-up imienia swojego ojca, Kadyrowa. Festiwal stand-up Kadyrowa. Po prostu myślę, popatrzę dla zainteresowania. To przecież wy też pewnie, Kadyrow na festiwalu stand-up. I tam u Kadyrowa wisi wideo. Trwa cztery minuty. Żebyście rozumieli, trzy minuty z czterech, wszyscy gratulują Kadyrowowi. Nawet nie z okazji urodzin, a z okazji przyszłych urodzin. Siedzą z bliska jego synkowie, wszyscy w orderach, medalach. Jacyś faceci wychodzą na scenę w skórzanych kurtkach, czapkach i gratulują Kadyrowowi. Wszyscy gratulują Kadyrowowi. Taki festiwal stand-up. Ogólnie nie trzeba żadnych uczestników do stand-upu Kadyrowa. Wydaje mi się, tam po prostu wyprowadźcie Kadyrowa na scenę i poproście go, żeby coś powiedział bez kartki. Zimprowizował na wolny temat, albo trochę opowiedział o swojej pracy, za którą otrzymał tytuł akademika. To byłby stand-up, myślę. A wy, przyjaciele, dbajcie o siebie, dbajcie o swoich bliskich, subskrybujcie ten kanał i wspierajmy zbiórkę dla naszych wojowników. Link do zbiórki w opisie tego wideo. Spokojnego nam wszystkim dnia i chwała Ukrainie.